Destruction.
Hej, cześć, tak siemanko, z tej strony Admisan i witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy grę Star Wars Jedi Fallen Order. W ogóle to jest jakaś drabina. Co to jest? Hmm, nie wiem. No dobrze. W zasadzie jeszcze nie wiem konkretnie, na jaką planetę się udamy. Czy na Kashyyyk, czy na Dathomirę, ponieważ to jest taka możliwość w ogóle tutaj chciałem zobaczyć, co tutaj mamy. Okej. Spoko. Okej.
Proszę, usiłuję właśnie zebrać myśli.
Okej.
A. Hmm. Mhm. Hmm.
Wszystko gra?
Super. Korzystam z ciszy i spokoju.
Okay. Żeśmy sobie pogadali. Okej.
Ustalmy kurs.
Hmm. Tu mamy Bogano. Tu mamy Kashyyyk, Zeffo i Dathomirę. Hmm. No to cóż, lecimy na Kashyyyk, mi się wydaje.
Kashyyyk? Okej. Okay. Kiedy będzie już po wszystkim, chyba w końcu gdzieś się zadomowię. Zakocham się, założę rodzinę.
Rodziny? Ty?
A co, myślisz, że ja nie wiem, co to miłość?
Pewnie mnie oświecisz.
A żebyś wiedziała, miłość jest piękna, ale wymaga pracy, podziwu, oddania, pociągu i szacunku.
Greez, to zaskakująco wnikliwe.
Wiesz, ma się to doświadczenie. Ten przystojniak skradł niejedno serce.
<laughs> Wiadomo.
Hmm.
Chodź tu, młody, za chwilę lądujemy.
Okej.
Wow, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
No nieźle. Łatwo się przedostać tutaj było. Troszkę to dziwne. Przynajmniej mi się tak wydaje.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
A, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci! Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarfful tam jest?
Tarfful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni... Zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Nie.
Greez stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, Billy?
No dobra. Super sprawa. E, no.
Jesteś gotowy?
Klip.
A!
Chyba w tą stronę mam płynąć. Nie zdaje, bym się musiał płynąć w inną stronę. Hmm.
Strasznie tu ślisko. Jak mamy tam wejść?
Mogę na przykład po tych lianach?
Dobra, wejdę na nogę. Jak się miewasz, B D? Dobrze, cieszę się. Dobra, gdzie teraz?
Yy. Dobra, jakoś nam idzie.
Dokończmy to! Dzięki, B D.
O, to jest. Okej.
Wejdźmy na górę!
Dajesz, dajesz. Hmm. Fajnie zobaczyć, jak to od środka wygląda. Chyba że w czymś filmie było to pokazane, ja nie zwróciłem uwagi, ale nie przypominam sobie. Jak to? Y. Mogę tu coś zrobić? Hmm. A, a tędy? O, o, o.
Brak tętna! Twoja kolej, żeby zgłosić ofiary. To Jedi!
Mamy intruza! Oczywiście. Nie dajcie mu uciec! O nie, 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 nie! Mam nowy statek na skanerze.
O.
Dysponują większą siłą ognia niż sądziliśmy. Jak tam kadłub? Poważnie uszkodzony. Spójność siedemdziesiąt procent i spada. To powinno wystarczyć do wybicia tych buntowników. Trzymaj... E?
Heh.
Nie wierzę, że nam się udało. Dobra, obroty.
Meldujcie, co tam się dzieje? Łamiecie imperialny protokół Z dwa zero siedem.
Uciszysz go?
Poddajcie się, al...
<laughs> Do dzieła.
O panie.
Dużo laserów. Czyli to odpala działa. I po problemie.
Bardzo ciekawie. O Jezu. Łopanie.
Hej! Kim jesteś?
Kimś, kto skołował wam A T A T. A ty kim?
Kimś, kto robi Imperium na złość. Nacieramy na imperialne lądowisko. Nie pogardzimy wsparciem.
Przyjąłem. Dorzućmy do pieca.
Okej.
Rozwaliłem most.
I to mi się podoba. Przejdziemy tędy? Powinniśmy.
Załatwmy ich.
Łopa.
Leci na nas. Poradzisz coś?
O kurde.
Uwaga! Trzymaj się, Billy!
No żeśmy trochę polecieli.
Tak, w porządku. A ty? Nie, nie będzie drugiego razu.
Zniszczyłeś całkiem dobrą maszynę. Masz imię?
Cal Kestis.
Saw Gerrera. Co robisz na Kashyyyk?
Szukam kogoś. Co ty tu robisz?
Przybyliśmy na Kashyyyk, żeby przeszkodzić w dostawach dla Imperium. Więc kogo tu szukasz?
Wodza Łuki, Tarffula.
Tarfful jest nie do znalezienia. Nie bez powodu Imperium szuka go tak długo.
Jest wojownikiem?
Jest największym z nich. Symbolem oporu Łukich. Atakuje Imperium z krainy cieni.
Sir? Greez? To jest So.
Co słychać?
Co chcecie od Tarffula?
Sprawy Jedi.
Jedi nie żyją.
Nie wszyscy.
Ograbiłeś zwłoki?
Dostałem go od mistrza.
To lądowisko rafinerii, miejsce pracy niewolników Łuki. Wywiad każe nam sądzić, że wśród jeńców są też bojownicy.
Muszę im pomóc. Może ktoś ma kontakt z Tarffulem.
Możliwe.
Wow, chwileczkę, zaczekaj no. Modliszka to cudo, świetny statek ze świetnym pilotem, ale nie nada się jako wsparcie.
Będziemy stąd śledzić łączność wojska Imperium. Przy odrobinie szczęścia przechwycimy wezwania o pomoc.
Doceniam. Ja i moi dowódcy ruszymy na zwiad przed atakiem. Dołączysz później. Dalej, dalej!
Okej.
Żyjecie.
Tak, tak, ciebie też dobrze widzieć. Co za dziura.
Twój plan zadziałał. Na pewno chcesz pomóc, So?
Hmm.
Co myślisz o planie So?
Toczy przegraną walkę. Wolność Łukich nie jest jego jedynym celem.
Chyba można mu ufać.
Bardzo możliwe, ale dzieje się tu więcej niż nam się zdaje.
I nie zapominaj, że Imperium nie gra czysto. Uważaj na siebie w tej rafinerii.
Dzięki. Będę pamiętał.
Okej, czyli stąd poruszamy. Hmm. Za chwilkę sobie skończymy odcinek. Mi się wydaje. Siema.
Jeżeli ten plan się nie powiedzie, to koniec.
Mari zaznaczyła najbliższe garnizony. Imperium nie zdąży przysłać wsparcia. Będzie dobrze. To nie takie rzeczy robi.
O?
Jakaś spluwa. Mamy zablokowane przejścia.
So jest pewnie po drugiej stronie.
Okej, znajdziemy jakieś miejsce do medytacji. I zakończymy nasz odcinek. Tam. Aha, mamy iść tam. Tam na razie nie przejdziemy. Z tego co widzę. No dokładnie.
Sprawdźmy ten warsztat. Może coś znajdziemy.
To jest chyba miejsce medytacji, nie? Podejrzewam, że tak. Więc jeżeli to jest medytacja, to zakończymy przy niej.
Wiecie, gdzie to mamy? Aha, tutaj nie przejdziemy.
Ile prądu z siebie wykrzeszesz? Ten transformator pozwoli ci przeciążać obwody.
Okej.
Hej, B D jeden.
Okej. A i tu mogę sobie mieczyk przerabiać. Spoczko.
Spróbujmy.
O! Hmm. Kurde. Poczekaj.
B D, możesz coś zrobić?
Okej. Chodź tu. O Jezu. No ja mam tak mało życia. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Czekajcie, no. Skakuj. Aha, chyba nie ma. Ale słabo.
O! Okej.
O?
To się jeszcze rusza, dobi to. Nie no, dobra. Chodźmy tu. Aha, w tą stronę nie pojadę? Poczekaj tam. E, e, e. Mm. No czekaj. Mm. A, tam już przejdziemy. Ale jak się dostać tu? E, skoro mogę zjechać tylko w tamtą stronę. To jest medytacja? W ogóle? Nie, to nie jest medytacja, to jest chyba echo mocy. Więc to chyba nie tu. Okej, więc chyba musimy jednak iść dalej. Więc to nie jest medytacja, bo faktycznie tak nie wiem. Wydaje mi się, że to jakby za bardzo się błyszczy, w sensie no, medytacja aż takiego światła nie ma, więc zapewne to jest gdzieś, gdzie na razie chyba nie dojdę, chyba że mogę dojść, a ja po prostu jestem nieogarem i nie wiem, jak tam dojść.
Chodź tu, Billy One. Trzeba prądu, Billy.
Ups, nie zdążyłem ich doczłapać. No cóż, zdarzy się. Co teraz? Koniec, czy gdzie się zrespię? W sensie o drodze? Chyba przy statku. A nie, jestem tu. No dobra, no to w tym miejscu sobie zaczniemy kolejny odcinek. Tak więc cóż, dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to zapraszam do kolejnych i do poprzednich odcinków. Trzymajcie się. Cześć.